Pozwolę sobie przeczytać tekst antysemicki. Przypominam, jest to y, tekst antysemicki przez antysemitę Mariusza Kamińskiego. Znana postać? Znana. Przecież to jest minister spraw wewnętrznych. Mariusz Kamiński y, napisał taki a priorycznie. Stwierdził, że to, co się wydarzyło w Kaliszu, to jest antysemityzm. Nic, to jest bzdura. To jest bzdura. To tacy ludzie jak Kamiński, jak Rafał Gaweł, jak Lesław Piszewski tworzą antysemityzm, sami w to wierzą i zarazem jest to, uważam, przestępstwo, bo to jest sugerowanie, sugerowanie już sądowi, który ma być niezależny, tak, że to był antysemityzm. Ale przeczytam to. Nie ma zgody na antysemityzm i nienawiść na tle narodowościowym, religijnym lub etnicznym wobec organizatorów haniebnego wydarzenia w Kaliszu. Skąd on wie, że to było haniebne? To było bardzo dobre i mądre posunięcie spalenia symbolicznego statutów yy, kaliskich, fałszywych zresztą. Yy, Państwo polskie musi okazać swoją bezwzględność i stanowczość. Dziś policja zatrzymała trzy osoby w tej sprawie. No tak, zatrzymała policja, a na jakiej to podstawie zatrzymała? Oskarżeniu i pomówieniu antysemity Mariusza Kamińskiego, bo skoro on tu mówi o antysemityzmie, to on się musi na tym znać. Przecież no nie inaczej. To jest według mnie już łamanie, łamanie prawa i prokurator powinien się zająć Kamińskim, bo to nie pierwsze jego wystąpienie jakieś filożydowskie, nie pierwsze antypolskie. Mój przykład y, świadczy też o tym, że ta moja sprawa z Marzanną Brzydulą, która była odpowiedzią na pseudosztukę Klątwa, też zakwalifikował, y, że to antysemityzm. To, tam nie było nic antysemickiego, tylko to był proces przeciwko pseudosztuce Klątwa. A że na rozprawie jest to nagrane, każdy sobie może to sprawdzić, wstał Żyd, który utopił Żydówkę, bo to on utopił, bo on to nazwał, że to jest Żydówka, Lesław Piszewski, i pomówił Polaków yy, o to, że myśmy mordowali po wojnie Żydów, żeby ich majątki przejąć. Że ci Żydzi, którzy wracali po drugiej wojnie światowej, To, to myśmy ich mordowali. Ja złożyłem zawiadomienie do prokuratury, wtedy nic nie, w tej sprawie nie zrobiono, sprawę umorzono, pół roku trzymano w zamrażarce, żeby tego nie ruszyć. A ja będę tego Lesława Piszewskiego przypominał, bo to, to jest główny sprawca utopienia Żydówki w Polsce, no nie, dwudziestego pierwszego marca, pierwszy dzień wiosny, bo ja topiłem Marzannę Brzydulę i to była naprawdę w odniesieniu do wiersza Herberta ładna akcja plastyczna, co nie powinien być nawet skazany, bo to, bo to było dzieło artystyczne i krytykujące brzydotę, a nie, że, że, że no, jakichś Semitów, Palestyńczyków czy kogokolwiek innego. Żydzi w osiemdziesięciu procentach nie są Semitami. I głównie to jest Hazaria. A jeżeli ktoś nie dba o interesy żydowskie, tak jak w tym momencie nazywając, że to wydarzenie było antysemickie, to jest po prostu żydowski pachoł i, i tu działa na niekorzyść państwa polskiego. Mariusz Kamiński, tak, on działa na niekorzyść państwa polskiego i A B W powinno się nim zająć, czy przypadkiem nie jest, nie jest pod wpływem obcych wywiadów, Mossadu czy, czy innych. To jest, to jest niebezpieczne dla państwa. Niebezpieczne, że tacy ludzie już wyrokują, już mówią, co trzeba zrobić, już, już ocenił. Nie pozwala, żeby to zrobił sąd, tylko on to chce zrobić. Mariusz Kamiński to, to jest to rzeczywiście dziwny przy, przypadek. Dziwny przypadek. W tym rządzie PiS mamy więcej do czynienia takich. To żeby Polak w Polsce nie, mówi, nie mógł mówić, co myśli, jak myśli, i mi, to jest kuriozum. To jest sprawa no, na tyle poważna, że nie jest jednostkowa. Bo Jacek Międlar ma sprawy wytaczane yy, i, i z wielu, wielu Polaków, no nie wiem, którzy w trosce o dobro ojczyzny dociekają prawdy, mówią o zagrożeniach, to on na nich wystarczy, że Żyd wskaże, że o, on, on to jest antysemita i już się z niego antysemitę robi za pomocą instrumentów opłacanych z naszych podatków. Przecież ten minister żyje z tego, co nam władza ukradnie w podatkach. Także to jest, uważam, że to, co w Kaliszu się wydarzyło, że zostały spalone tak zwane przywileje kaliskie, co to już zostało udowodnione, że to jest fałszywka, to jeżeli Kamiński czy inni tego bronią, tak jak i Gazeta Wyborcza, tak samo broni Kamiński tej tezy, no nie, że to straszna rzecz. Nie. To była ewidentna walka z kłamstwem, które się Polakom narzuca. I żebyśmy my wchodzili właśnie w te buty kłamstwa i tak się oszukuje z Jedwabnym i powstał ten mit jedwabieński, przywileje kaliskie, w ogóle, o, ostatnio co się paliły archiwa w Krakowie, to pewnie za jakiś czas wypłynie, że Żydzi, o, powiedzą, to było ma nasze, to było nasze, to było nasze. A dlaczego się to tak długo paliło? No, żeby jak najwięcej śladów zatrzeć, że to było polskie. I ci idioci, to jest też przestępstwo. Jeżeli ktoś mówi, że Polska była wielokulturowa, nie. Polska była jednokulturowa, a w tej naszej kulturze pojawiały się jakieś inne osoby z innych kultur. I nie była wielokulturowa, bo to jest błąd. To nasza kultura była tak atrakcyjna, że ich to przyciągało. To myśmy ratowali Żydów, no i, i innych, a nie, że, że no, oni nas czegokolwiek uczyli. To jest, to jest dla Telewizji Narodowej materiał realizowany, mówił BartlomiejKurzeja i Mariusz Kamiński natychmiast do dymisji. To jest przestępca, który już chce nadawać, nadawać to, co ma zrobić, co ma zrobić sąd. No tak, łobuzerka, no. U mnie też tak naciskali. Dwa ministerstwa. Nawet mój kuzyn Ziobro w Ministerstwie Sprawiedliwości też naciskał. I też wtedy przy, akurat przy mojej sprawie wyskoczyli, że trzeba reformować sądownictwo. No tak, trzeba. A to wam potrzebne do za, zamydlenia oczu i, i odwrócenia uwagi, co wy chcecie robić. Wy Żydom dajecie przywileje. To jest zbrodnia na narodzie polskim. Naród polski was rozliczy. Czołem Wielkiej Polsce.